Witajcie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Cloudberry Kingdom. Co prawda nie jest to królestwo mlekiem i miodem płynące, ale mam nadzieję, że równie wciągające. Jeżeli znudził wam się Super Meat Boy oraz przeszliście sobie The Binding of Isaac na 100%, to pora sięgnąć po produkcję od studia Pwnee. Zacznijmy sobie rozgrywkę. Mamy tutaj trzy tryby gry: Arcade Mode, Story Mode oraz Free Play. W Story Mode poznajemy historię naszego bohatera, a w Free Play Mode możemy sobie zagrać poziomy według naszej woli. I myślę, że tutaj ten poziom, tą rozgrywkę dzisiaj wam bym chciał pokazać. Dodatkowo mamy tutaj tryb Arcade, w którym każda kolejna mapa jest trudniejsza od poprzedniej. Ale myślę, że najlepiej będzie zagrać sobie w Free Play, ponieważ tutaj będę mógł sobie oczywiście wybrać według własnej woli moje poziomy. Oczywiście przyciśniemy sobie tutaj przycisk random. Dzięki temu, jak widzicie, mój bohater zmienia swój strój i w zasadzie mamy bardzo dużą możliwość wyboru kreacji naszego bohatera. Ja sobie wezmę jakiś ciekawy tutaj w tym momencie strój. Powiedzmy, że z tą dynią może być. Mamy tutaj różnego rodzaju lokacje, które możemy zwiedzić. Zobaczcie, jest ich całkiem sporo. Mamy różne tryby rozgrywki, klasyczny albo o bardzo dużej częstotliwości poziomu. Dodatkowo tutaj mamy różnego rodzaju bohaterów. Klasycznego, z jetpackiem, z podwójnym skokiem, małego, z takim kołem na sobie, spaceship, Hero in a Box, Bouncy, czyli takiego bouncującego po planszy, Rocket Boxa, Fat Boba, czyli dużego Boba, Face Boba, Gravity Boba, czyli z odwróconą grawitacją i tutaj możemy losowo. Ja myślę, że najlepiej będzie w tym momencie, żebym sobie wybrał takiego, który skacze podwójnie, czyli Double Jump Boba. Zatem w tym momencie możemy sobie różnego rodzaju poziom trudności wstawić i mamy tak: Training, Unpleasant, Abusive, Hardcore i w zasadzie to tyle, ale moi drodzy, niech was to nie zmyli, ten hardcore jest naprawdę tak hardkorowy, że nawet piekło nie jest takie gorące. Ale zobaczmy. Mam nadzieję, że mi się to uda, chociaż trochę pokazać wam. Zobaczcie, moi drodzy, to jest naprawdę hardkorowe. Ja w zasadzie będę musiał tutaj użyć trochę podstępu, ponieważ w grze mamy takiego różnego rodzaju power-upy, które umożliwiają mi zobaczenie, jak ten poziom mogę przejść. Oczywiście mimo wszystko te poziomy są generowane losowo, ale ja tutaj mam możliwość, żeby komputer w tym momencie pokazał mi, jak przejść sobie ten poziom. Zobaczmy. Mam nadzieję, że uda mi się powtórzyć to, co on tutaj robi i przejść sobie go. Chociaż, moi drodzy, nie zaręczam wam tego, ponieważ ta rozgrywka w tej produkcji jest naprawdę hardkorowa. No i niestety, jak widzicie, ja nie daję rady. Zatem w tym momencie spróbuję sobie jeszcze ten ostatni raz.
I powróćmy sobie do głównego menu, żeby zobaczyć coś innego, ponieważ ten tryb hardkorowy jest naprawdę tak ciężki, że tutaj, powiedzmy sobie szczerze, trzeba powalczyć z tą produkcją jakieś 10-20 godzin, żeby w końcu dojść do takiej wprawy. Zobaczmy sobie może tutaj z tym trybem klasycznym tego Boba i damy sobie tryb trudności Unpleasant i zmienimy sobie oczywiście na jakiś inny tło, damy na las. Zatem w tym momencie ciekaw jestem, jak tutaj mi się powiedzie. I zobaczcie, mamy tutaj już o wiele mniej przeszkód, stanowczo łatwiej jest przejść taki poziom i w zasadzie bardzo podoba mi się to, że tutaj za każdym razem rozgrywka, za każdym razem gra daje nam poziomy o losowej strukturze. Jest to całkowicie nieprzewidywalne i za każdym razem musimy się uczyć danego poziomu od nowa. Jak widzicie, ja mam w tym momencie spore trudności, ale już jakoś sobie z tym poradziłem. Przechodzimy dalej. Te kryształy, które tutaj można zbierać, jak wcześniej wspomniałem, dają możliwość zakupienia sobie różnego rodzaju power-upów. W tym momencie jeszcze zginąłem, ale zobaczmy sobie tutaj jeszcze dwa te power-upy. Tutaj mamy pokazaną ścieżkę, po której mogę sobie przejść dany poziom, a dodatkowo jeszcze mam tu taki power-up, który zwolni mi czas. I zobaczcie, mój bohater oczywiście porusza się z prędkością żółwia, ale ja w tym momencie mam szansę, żeby uniknąć każdej przeszkody. Jest to naprawdę bardzo przydatne podczas rozgrywki. I jak widzicie, mamy tutaj poziom zakończony, małe podsumowanie, ogólny czas, zebrane kryształy oraz ilość śmierci mojego bohatera. Wróćmy sobie do menu, żebyśmy mogli zobaczyć jeszcze jakiś inny poziom. Tutaj myślę, że zobaczymy sobie na tym poziomie trudności Abusive Hero. Myślę, że tutaj zmienimy sobie bohatera na tego z kołem i dodatkowo tutaj zmienimy oczywiście otoczenie, zmienimy sobie na chmury. Mam nadzieję, że to mi się uda zakończyć pozytywnie. No i w zasadzie w tym momencie widzę, moi drodzy, że ten poziom będzie niesamowicie hardkorowy, ale o, zobaczcie, już mi się udało przejść do połowy, czyli do tego checkpointa. I udało się w całości przejść ten poziom, zatem jestem z siebie bardzo zadowolony, ponieważ wcześniej miałem problemy z tego typu poziomami. Tak, moi drodzy, wygląda rozgrywka w Cloudberry Kingdom. Mam nadzieję, że was zachęciła do zapoznania się z tą produkcją. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam, cześć!